Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli go o co oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi, a kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie, schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak sobie przy tym pierwszym kazaniu tutaj, które dane mi jest wygłosić wobec was, myślę, czym można jeszcze was tutaj poruszyć, bo wy to jesteście już wytrawni słuchacze. Mnóstwo rzeczy już o Ewangelii wiecie, więc w zasadzie należałoby usiąść i już może byśmy złożyli wyznanie wiary. <laughs> Ale tu sobie tak trochę żartuję, a trochę sobie myślę, że jest coś takiego, wiecie, że jest też niebezpieczną rzeczą od dawna chodzić do kościoła i wszystko wiedzieć. <laughs> I myślę, że takimi ludźmi byli właśnie uczeni w piśmie i faryzeusze. Daleki byłbym od tym, żeby ich potępiać, bo wśród nich na pewno było mnóstwo wspaniałych ludzi. Ale dzisiaj rzeczywiście Chrystus dotyka troszeczkę takiego problemu właśnie jego znajomości.
I kluczem w zasadzie do tej Ewangelii, bardzo często tak właśnie jest, że kiedy sobie chcemy jakiś fragment wytłumaczyć, objaśnić, szukamy często jakiegoś wyjaśnienia w innym miejscu. Pismo Święte ma taką niezwykłą y, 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 zasadę, czy taką niezwykłą, powiedziałbym, pewną specyfikę swoją, że często fragment inny tłumaczysz innym fragmentem i dochodzisz do pewnego światła. I chwilę wcześniej Pan Jezus, czy, czy faryzeusze z nim mają taką scysję, mianowicie chcą go aresztować. Wracają ci, którym zlecono to aresztowanie, strażnicy, żołnierze, bez Pana Jezusa i faryzeusze się pytają, no jak, no, mieliście wyraźny rozkaz, co to ma znaczyć? Oni mówią, proszę, szanownych uczonych w Piśmie, obeznanych w Słowie Bożym, nie da się. On tak przemawia, że rozbraja człowiekowi ręce. Nie jest w stanie człowiek ani podnieść tej ręki na niego też, tak? I wtedy y, uczeni w Piśmie faryzeusze mówią taką rzeczywiście ciekawą rzecz dla naszego tutaj dzisiaj, y, dla dzisiejszej Ewangelii. Y, mówią, że ten lud, którego tam słucha, łącznie z tymi żołnierzami, jest przeklęty. Przeklęty dlatego, że nie zna prawa. I to właśnie chciałbym jakoś dzisiaj wam y, jakoś przybliżyć, czy tym się z wami podzielić. Y, prawo to jest właśnie Pismo Święte, to jest to, co Pan Bóg tutaj zawarł, żeby nas chronić, żeby dbać o nasze dobro. I bardzo ciekawe, że faryzeusze znają prawo, ale nie znają twórcy tego prawa. Że znają słowo Pisma Świętego, ale odrzucają tego, który to słowo wypowiedział. Paradoks polega na tym, że ci, którzy tego słowa jeszcze nie znają, może dopiero pierwszy raz słyszą na uszy swoje, że ktoś jest taki jak Pan Jezus, owszem, nie znają jeszcze Ewangelii, ale znają tego, który tą Ewangelię głosi. I ci, którzy znają prawo, znają Ewangelię, znają Słowo Boże, ale odrzucili Pana Jezusa, w gruncie rzeczy za chwilę doprowadzą do Jego śmierci. Ci, którzy jeszcze tej Ewangelii nie znają, są dalej otwarci na to, by tego Chrystusa przyjąć. Pomyślałem sobie właśnie, że to jest dla nas może taka dzisiaj ważne przypomnienie, dla tych właśnie, którzy chodzimy do Kościoła, którzy słuchamy Słowa Bożego, żebyśmy nie byli znawcami Ewangelii, znawcami, nie wiem, liturgii Kościoła, bez znajomości tego, który to wszystko stworzył, bez znajomości samego Jezusa Chrystusa. Jakby kluczową rzeczą jest poznać Jego samego. I on, on sam o tym mówi w tej samej Ewangelii świętego Jana, w siedemnastym rozdziale, że życie takie, które Bóg nam chce podarować, on nazywa to czasem życiem wiecznym, tak, życiem w niebie, zależy od tego poznania. To ważne rozróżnienie mieć wiedzę, a kogoś poznać. Można mieć wiedzę i nie znać dalej tego kogoś, kto tą wiedzę, nie wiem, stworzył czy nam ją podał, tak? I takimi nieszczęśliwymi ludźmi są właśnie faryzeusze. Zobaczcie, co oni robią. Prawo, które jest dla człowieka, nie człowiek dla prawa, tak? Które ma ocalać, oni je bez Chrystusa potrafią użyć jak kamień, żeby zabić tą kobietę, o której dzisiaj mowa w tej Ewangelii. Chrystus, który jest twórcą tego prawa, używa tego prawa, ale tą kobietę ocala. Chrześcijanie różnią się często od różnych wyznawców innych religii, że przynajmniej jeśli wierzą w tego Jezusa Chrystusa i Go znają, nigdy nie będą głosić, że Ewangelia jest do zabijania kogokolwiek i eliminowania kogokolwiek. Pierwsze to, co zrobią chrześcijanie, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa i są Jego wyznawcami, oddadzą życie za te osoby, które dzisiaj może rzeczywiście bardzo źle czynią, które może rzeczywiście łamią Boże przykazania, ale prędzej oddają życie, niż pozbawią tych ludzi życia. To nas niezwykle wyróżnia i naznacza niezwykłą godnością jako wyznawców właśnie takiego Jezusa Chrystusa. Więc w takim wielkim poście, który się jeszcze toczy, który dzisiaj w jakiś szczególny sposób nawiązuje chyba do spowiedzi, chciałbym bardziej przypomnieć, bo wiem, że o tym wszystkim wiecie, że sakrament spowiedzi jest dokładnie tym spotkaniem, które dzisiaj doświadcza ta kobieta. I zobaczcie, Chrystus nie tylko jej przebacza, ale otwiera jej nowy rozdział. To, co w każdej spowiedzi się dzieje, to, co jest zawsze zamiarem Chrystusa wobec nas, który jest zawsze wobec nas sługą, nie tylko Panem. On nie ma zamiaru zamykać, nie ma zamiaru nas obciążać, On chce nas uwolnić. Żebyśmy nie żyli przeszłością czy marzeniami o przyszłości, której jeszcze nie ma, ale chce nas wprowadzić w to zwane teraz. Bo tylko tu mamy wpływ na rzeczywistość, tylko tu możemy coś zrobić, zrobić coś dobrego, żyć, tak, oddychać. To może y, doświadczenie takie, które po tych wielu latach spowiadania mam, myślę, że czasami sam dźwigam takie doświadczenie, kiedy się spowiadam, że łatwo się człowiekowi na spowiedzi potępić. Oskarżyć w taki sposób przed Chrystusem, że w gruncie rzeczy niewiele z tej Ewangelii dzisiaj zostaje, tak? Czasem jest tak, że ludzie tak źle o sobie mówią, że te grzechy bardziej im służą do tego, żeby się, nie wiem, nie lubić, od siebie uciekać, siebie potępić. Nawet ksiądz czasami musi zareagować, proszę pana, proszę panią, ale tak nie najlepiej to brzmi, bo czy pani przyszła po przebaczenie, czy pan przyszedł po przebaczenie, czy, czy właśnie, żeby się oskarżyć i w takim spojrzeniu negatywnym o sobie samym wyjść z tego konfesjonału. To by było minięcie się z tym, czego Chrystus chce dokonać na spowiedzi. Dlatego pozwólcie jeszcze właśnie, że tylko przypomnę takie rzeczy, mówię, które na pewno wiecie.
My na spowiedzi przede wszystkim przynosimy Panu Bogu ogromną radość. Ma zawsze ogromną radość, kiedy przychodzisz do sakramentu pojednania. Dlaczego? Bo jest to Bóg, tego, w którego wierzymy, bardzo pokorny, a jego pokora polega na tym, że On musi mieć od ciebie zgodę, od swojego stworzenia, tak? Od kogoś, kogo sam stworzył, musi mieć zgodę, żeby zaangażować się w twoje życie, a szczególnie zaangażować się w te twoje miejsca, które są najsłabsze, z którymi sobie nie radzisz. Spowiedź jest rewelacyjną okazją, żeby nie być Zosią Samosią, która wszystko chce sama, a nawet jak chce się nawrócić, to według swoich reguł i według swoich zasad, czasem pomijając Pana Jezusa. Jest taki słynny pisarz rosyjski, Fiodor Dostojewski, który między innymi też napisał taką powieść Idiota. Tytuł jest bardzo adekwatny do tego, co się tam dzieje w tej powieści. Jest taki bohater, który postanawia żyć Ewangelią, jak najbardziej, ale cały czas odrzuca osobę Chrystusa. Mówi, Chrystus nie jest mi potrzebny. I wiecie, na końcu tej książki się dowiadujemy, że wraca do domu, że trafia do domu wariatów. Że mu po prostu zupełnie odbiło. Nie? Myślę, że bardzo niebezpieczną rzeczą jest realizować Ewangelię, tak jak ci faryzeusze realizują literę prawa bez Chrystusa. Nie mając tego, tej żywej relacji z Chrystusem, może się okazać, że Ewangelia jest dla nas narzędziem nie czynienia dobra sobie i innym, ale czynienia właśnie zła. To są takie subtelne często rzeczy, ale tak bardzo właśnie dlatego potrzebny jest nam ten kontakt żywy z Chrystusem w sakramencie spowiedzi. Kiedy na sakramencie spowiedzi, w ramach tego pojednania, pokazujesz Chrystusu, Chrystusowi z taką odwagą, szczerością najsłabsze swoje miejsca, to Bóg jest zainteresowany właśnie dlatego i uradowany, bo dajesz Mu zielone światło, żeby nad tymi miejscami się dokładnie pochylić. I my to nazywamy Bożym Miłosierdziem. Jest taki malarz, którego pewno też już oglądaliście na różne sposoby, znacie, ale jest rzeczywiście w tym bardzo nam dzisiaj pomocny. Chodzi mi o Rembrandta, o holenderskiego malarza, który bardzo dobrze znał Biblię. Kiedy maluje scenę powrotu tego młodszego syna do domu swojego ojca, kiedy ojciec bierze w objęcia swojego syna, pewno to też wiecie, maluje jedną ręką, jedną rękę tego ojca jako dłoń mamy, jest bardzo delikatna, można to na obrazie zobaczyć z bliska, a druga dłoń jest bardziej szorstka, jest ręką ojca, mężczyzny. Oczywiście Pan Bóg nie ma płci, sam ją stworzył, ale jeśli chodzi o wrażliwości, które wnosi tata albo mama, jak najbardziej Pan Bóg to wszystko w tym sakramencie pojednania spaja, tak? Z jednej strony jest to ktoś czuły, jak mama. Jedno z nazw Bożego Miłosierdzia właśnie odnosi się do hebrajskiego słowa, które oznacza łono mamy, tam gdzie wszyscy się znaleźliśmy pod sercem mamy, kiedy na ten świat się, kiedy się poczęliśmy, tak?
I ta czułość jest dla Pana Boga bardzo ważna, że ona zawsze jest nam zarezerwowana bezinteresownie na każdym podejściu do sakramentu pojednania. Nam nie wolno wtedy pomyśleć, że Bóg nas na przykład nie lubi, albo po pewnych grzechach mniej lubi, prawda? Taka kalkulacja absolutnie nie pasuje do tego, co Bóg o sobie sam powiedział. A druga tego strona miłosierdzia, ta bardziej męska ręka, pochodzi od słowa hebrajskiego przymierze, hesed, które oznacza bardziej wierność. To jest taka wierność, która jest związana z zawarciem przymierza z, przez Boga z człowiekiem, w którym Bóg jest taki bardzo ojcowski, to znaczy nie pozwala tylko przytulić swojego dzieciaka, przebaczyć mu, ale już myśli o tym, jak go postawić na nogi. I ten ojciec zaczyna być wymagający. I mówi, tak, tylko nic się nie stało. Widzicie? Jak niesamowita jest równowaga w tym Bożym miłosierdziu. Bóg nie mówi, że pomijamy grzechy, ich nie nazywamy, nie wybielamy tych grzechów, ale też nie mówi o tym, że ktoś, kto te grzechy popełnia, jest potępiony. Raczej Bóg jest zainteresowany, żeby właśnie tego człowieka postawić, przemienić. I tu jest jeszcze taka jedna słabość naszych spowiedzi. My od razu zaczynamy Boga kontrolować. Czy już po tej jednej spowiedzi coś się zmieniło? A czasami jest jeszcze gorzej. <laughs> Czy wtedy nie chodzić do spowiedzi? Wręcz, wręcz przeciwnie. Pamiętajmy, że Bóg, kiedy się do, za naszą zgodą dokonuje pewnej przemiany tutaj w naszym sercu, w naszych umysłach, robi to solidnie, głęboko i nigdy nie jest to kosmetyka dla ludzkich oczu, jakaś tam y, zewnętrzna tylko strona. Co to oznacza w naszym przypadku? Że musimy być cierpliwi wobec przede wszystkim siebie. Bardzo długo czasami te nasze różne zaburzenia, nierówności Pan Bóg musi leczyć. To są czasami lata. Ale Bóg od tego nas, jakby tego od nas oczekuje w swoim doświadczeniu miłosierdzia, które nas, którym nam obdarza, byśmy byli cierpliwi i nie kwestionowali tego, że kiedy Mu powierzamy nasze słabości, On naprawdę działa. I może jeszcze taka, takie dwie rzeczy, które wydaje mi się też dość istotne w kontekście spowiedzi, jeśli yy, znów do niej wrócimy, może teraz jeszcze w Wielkim Poście ktoś będzie z was za chwilę korzystał z niej. Kiedy wychodzimy yy, z tego konfesjonału, kiedy mamy poczucie wreszcie tej radości, że sprawiliśmy Bogu ogromną przyjemność, żeśmy włączyli Go w nasze najtrudniejsze miejsca, których sami nie jesteśmy w stanie udźwignąć. Ktoś, kto Bogu czegoś nie odda, zostaje z tym na sam na sam i to go po prostu łamie. Ktoś, kto Bogu coś odda, absolutnie może być przekonany, że Bóg to wszystko naprawdę przemieni, bo po prostu Bogu oddał. Więc kiedy wychodzisz z konfesjonału, musisz mieć to poczucie, że Bóg od tego momentu zaczyna chce cię prowadzić ku tej przemianie, tak? Serca, twojego umysłu, twojego życia. I to prowadzenie też jest bardzo takie delikatne. Myślę, że można przynajmniej trzy rzeczy takie jakby zaakcentować tutaj, żeby też na nie zwrócić uwagę.
Pierwsze to jest Jego Słowo, Słowo Boże. Zobaczcie, że ono ma naturę bosko-ludzką. Co to oznacza? Że kiedy weźmiesz receptę jakiegoś lekarstwa, ono ma określony termin ważności. Kiedy kupujesz jakiś produkt w sklepie spożywczym, on ma określony termin ważności. Boże Słowo, kiedy jest obietnicą, nie ma takiego terminu. Nie ma takiej daty, kiedy już przestanie być ważne. Słowo Boże zawsze będzie ważne, zawsze ciebie nie opuści. I kiedy sobie tego słowa słuchasz, czytasz, czy to jest msza święta, czy indywidualnie, Bóg ma szansę, po prostu ma szansę, żeby ci poprowadzić, natchnąć nie tyle twoimi ścieżkami, co drogami, które On zna. I pewnie w, w, pewny, w pewny sposób, czasem przez czasem takie ciemne doliny chce ci po prostu przeprowadzić. Drugim takim sposobem to są ludzie. Nie po to Jezus się wcielił, żeby pominąć drugiego człowieka. Wcielił się, żeby pokazać, że człowiek jest też drogą do Pana Boga. I nie mówię, że wszyscy ludzie, których spotykamy, ale na pewno jakaś część. To są osoby, które Bóg nam stawia, byśmy też odczytali ich jako pewne znaki dla nas w naszym kroczeniu, pielgrzymowaniu przez to nasze trudne życie. I trzecia rzecz też bardzo ważna, to też w zasadzie w a propos wcielenia Chrystusa. Bóg potrzebuje, żeby nas przemienić w wydarzenia. A my czasami się trzymamy rękoma kurczowo, żeby być tylko obserwatorami. Komentujemy świat przed szklanym ekranem, czy to jest komórka, czy telewizor. I nam się wydaje, że w ten sposób świat się zmienia. Moim zdaniem staje się jeszcze gorszy. Dochodzą tylko kolejni ludzie, którzy, nie wiem, przeklinają, mówią różne rzeczy, złe rzeczy o następnych ludziach, tak? Bóg mówi nie. Chodzi o to, żeby opuścić to bezpieczne miejsce komentatora. To jest oczywiście rezygnacja z pewnego komfortu, ale wejść w środek wydarzeń, w strumień wydarzeń, które dokładnie nas zmieniają. Człowiek się zmienia dlatego, że uczestniczy, a nie dlatego, że komentuje i obserwuje, tak? I to jest taka trzecia rzecz, myślę, którą warto dzisiaj sobie przypomnieć, jeśli naprawdę z taką, myślę, przekonaniem na spowiedzi mówimy Bogu tak. Chcę, żebyś w moje życie wkroczył, pozwalam Ci przynajmniej na te trzy sposoby prowadzenia mnie: słowo, inni ludzie i wydarzenia. I chciałbym jakoś wzbudzić was też takie zaufanie. Znów to wszystko oczywiście wiecie, ale może trzeba sobie powtórzyć. Czasem jest jakiś, jakaś dobra metoda powtarzania sobie pewnych rzeczy, żeby w nie wierzyć, uwierzyć. Żebyście zawsze podchodząc, żebyśmy my zawsze podchodząc do sakramentu pojednania, byli zawsze ufni, że ten ktoś, kto tam na nas czeka, w osobie kapłana, zawsze jest nam życzliwy. Nigdy na nas krzywo nie patrzy, chociażby grzechy były nasze straszne. To taka jeszcze ilustracja, nie wiem, czy pamiętacie w Apokalipsie, w Księdze Apokalipsy. Też bardzo dziwna rzecz a propos naszych grzechów. Jest powiedziane, że świadkowie będą prać, myć swoje szaty w krwi Chrystusa.
I one staną się białe. Są brudne, nie wiem, są naznaczone naszymi grzechami, we krwi powinny być czerwone. Niezwykła rzecz mocy Chrystusa i Jego miłości do nas. To zawsze Jego miłość. Potrafi, słuchajcie, przemienić człowieka i wymazać wszystkie najgorsze nawet grzechy. Czy najgorszy człowiek, największy przestępca do końca swoich tutaj dni ma ciągle szansę zostać świętym. Ciągle tym, którego Bóg naprawdę przemieni w niezwykłego człowieka. I chciałbym taką nadzieję wam pozostawić i sobie w kontekście tego Wielkiego Postu, który jeszcze trwa. Jeszcze dużo się może w tym poście wydarzyć. Ale jednej rzeczy Bogu nie odmawiajmy. Tego, czego odmówili mu faryzeusze, że On, on nas naprawdę zna. Jeżeli ma z naszej strony takie zaufanie, to my też mamy szansę Go poznać, nie z wiedzy, tylko z doświadczenia. Z tego, że rzeczywiście nagle będziemy mogli powiedzieć: Boże, Ty naprawdę przemieniasz, Ty naprawdę odmieniasz nasze umysły, nasze serca i czujemy się tak naprawdę z tym lepiej i czujemy się zdrowo. Tego bardzo chciałbym sobie i wam życzyć w tym jeszcze trwającym Wielkim Poście. Amen.